Hej, witam Cię w wideo poradniku do y, tego konkretnie tematu ze strony C S Hacked. Link oczywiście macie w opisie, jeśli kogoś interesuje tylko wersja tekstowa, znajdzie ją tutaj. A więc pierwsze co, to może omówimy wszystko tak ogólnie. Przede wszystkim e, całość jest w stu procentach darmowa. Jedyne, co jest pobierane tam opłata transakcyjna za weryfikację karty, to jest mniej niż złotówka i jest ona zwrotna, czyli wraca do nas tak czy siak. Mm, za wysyłkę nie płacimy, konto możemy w każdym momencie zamknąć, nie jesteśmy w żaden sposób zobowiązani do uiszczania opłat za to konto, więc sto procent można powiedzieć darmowe pieniądze za twój czas. No to nie takie darmowe. A więc ja to zademonstruję na przykra-, na przykładzie emulatora Androida. W iOS jest to delikatnie inaczej, lecz wspomnę o tym troszkę później. Po uruchomieniu aplikacji, do której link oczywiście znajdziecie w opisie, jest to aplikacja,
Curve.
czy jakkolwiek się to czyta. Mamy tutaj do wyboru kontynuację, żeby zapoznać się ze s-, poszczególnymi slajdami. Jeszcze powiem tak generalnie, do czego służy ta aplikacja. Ta aplikacja pozwala Wam wszystkie karty podpiąć pod jedną kartę, czyli coś jak na przykład to, co jest w telefonach Apple, czyli na przykład taki Apple Pay, że macie wszystkie karty w jednym miejscu, lecz to ma taką przewagę, że oferuje tak zwany back to time, czyli jeśli pomylicie się przy wyborze karty, macie czternaście dni na zmianę decyzji i wtedy pieniądze do Was wracają i są brane z innej karty, którą wskażecie, oraz macie możliwość dostania cashbacku. Znaczy nie możliwość, no to jest normalne, jest cashback. Wybieracie sobie za darmo trzy sklepy lub tam z abonamentem sześć sklepów, gdzie otrzymujecie jeden procent cashbacku. Dla przykładu możecie, możecie sobie wybrać McDonalda, K F C, Burger Kinga, Tesco, Lidla i inne tego typu sklepy. W tym również sieciówki z ubraniami typu Zara i tak dalej. A więc po uruchomieniu aplikacji klikamy sobie ym, kontynuację, żeby nas przekierowało dokładnie tutaj. I teraz tak, mamy tutaj możliwość założenia konta z Google oraz e-maila. Wybieramy opcję z e-mailem. Wpisujemy tu swój adres e-mail, create account i teraz potwierdzamy nasz e-mail. Ja już to tu zrobię na telefonie. Po kliknięciu w link zostajemy przekierowani z powrotem do aplikacji. Ważne, żeby oczywiście zrobić to na telefonie. Kiedy wszystko nam się załaduje, jesteśmy proszeni o nasze imię oraz nazwisko. Na koniec datę urodzenia. Z datą urodzenia można skłamać. Jeśli nie macie osiemnastu, nie ma problemu. Nie ma tu żadnej weryfikacji tego.
Klikamy OK i zatwierdzamy, że informacje są poprawne. Następnie wpisujemy swój adres. I teraz ważne, bo ta karta musi Wam przyjść. Oczywiście wysyłka za darmo, tak jak mówiłem. Tutaj wpisujecie numer swojego domu. Czyli nie wpisujecie tutaj na przykład, mm, nie wiem, Krakowska dwanaście, tylko wpisujecie na przykład samo dwanaście przez jedenaście i tutaj ulicę Krakowska. Town, na przykład Kraków, adres line dwa jest niewymagane i postcode. Następnie yy, kontynuujemy i mamy informację, że nasze konto zostało utworzone poprawnie. Teraz tak, tutaj yy, wyświetla Wam się informacja z prośbą o kod. Kod, który musicie podać, znajduje się bezpośrednio w temacie oraz w opisie tego filmu. Podajemy go w tym miejscu. Na tym mój poradnik się skończy, ponieważ dalej nie będę, był, nie będę w stanie przejść przez dalszy proces weryfikacji, lecz opowiem Wam go mniej więcej słownie. Ym, polega on na tym, że musicie podpiąć kartę. Nie musi być to koniecznie wasza karta. Może być to chociażby karta waszej mamy. Tak jak mówiłem, jedyne co tam zniknie to pięćdziesiąt groszy, które i tak wróci. Lub poprosić kogoś bliskiego, kto już posiada taką kartę, lub wy sami macie konto dla młodych, to chyba również macie, o ile dobrze pamiętam, taką kartę, więc możecie śmiało takie konto również założyć. Kiedy ym, tam wszystko potwierdzicie, ewentualnie możecie sobie jeszcze potwierdzić e-mail na skrzynce. Ym, kiedy już połączycie kartę, wszystko zostało wykonane poprawnie, y, czekacie siedem dni roboczych na uzyskanie swojej karty. Jest to przybliżony czas, więc może być szybciej lub później, ale zwykle jest szybciej. I właściwie tyle. Po otrzymaniu karty idziecie z taką kartą, oczywiście pierw ją aktywujecie, tam będzie ładnie napisane jak. Idziecie z taką kartą do dowolnego sklepu i płacicie choć, chociażby zbliżeniowo lub też na PIN. I w tym momencie, jak wykonacie transakcję na powyżej kwoty jednego złotego, wasze dwadzieścia pięć złotych, czyli to pięć funtów, zostaje odblokowane. I teraz fajna oczywiście mm, możliwość dodatkowego zarobku, czyli promowanie tego wśród swoich znajomych. Przykładowo weźmiecie pięć osób i macie już dwadzieścia pięć funtów, co jest ponad sto złotych, więc to nie są małe pieniądze, jak za praktycznie bardzo spoko yy, promocję, tak? Bo sama karta w sobie też nie jest zła.
A więc dodatkowe informacje, co tu uwzględniłem, to no, z tego co widzę, wszystko tutaj uwzględniłem. Zapomniałem tylko wspomnieć, że jest oczywiście certyfikat banku. Nie jest to jakaś tam aplikacja, która zniknie za miesiąc. Yy, chyba że ogłosi bankructwo czy coś innego <laughs> oczywiście, ale to się raczej nie stanie. No i to wszystko. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mnie, za oglądnięcie całego tutoriala i zapraszam oczywiście do tematu, jeśli macie jakiekolwiek pytania, bądź do komentarzy, do sekcji komentarzy poniżej tego wideo. Także gorąco zapraszam. Promocja oczywiście jest ograniczona czasowo, także zalecam się śpieszyć. I mogę powiedzieć, że na pewno nie szybko wróci jakakolwiek inna promocja, gdzie również osoby niepełnoletnie będą w stanie zarobić. Także dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.